Cześć kochanie, a dzisiaj o czym? A dzisiaj chciałabym powiedzieć trochę o tym, że możesz sobie pozwolić być nieidealną. I w tym temacie tak naprawdę e, powinniśmy sobie dużo odpuścić. Chciałabym, żebyś się otworzyła, bo to będzie również dla Ciebie proces odpuszczenia sobie bycia perfekcyjną, bycia idealną i dążenia do wyimaginowanej perfekcji. I co bym chciała, żebyś zrobiła i zrobił? Każdy z nas ma taką cząstkę i zobaczmy ją na zewnątrz. Taką cząstkę, która dąży do perfekcji, do, do tego, że ta cząstka chciałaby być perfekcyjna w każdym, w każdej dziedzinie życia, we wszystkich aspektach. Także zauważ, kochanie, że jest taka cząstka, która chciałaby być perfekcyjna w każdej dziedzinie, we wszystkim, co robi. Po prostu, że ta perfekcja. I tutaj chciałabym, żebyś zauważył i zauważyła, że jest taka energia dążenia w tobie do tej perfekcji, że ta cząstka ma taką energię dążenia do tej perfekcji. I zauważ, że jest taka energia, że która wyrywa, wyrywa i chce cały czas, cały czas dążyć do perfekcji. I tutaj gdzie jest błąd, że rozpuśćmy, że perfekcja nie ma czegoś takiego. Jesteśmy ludźmi, czyli doświadczamy rzeczy z różnych stron, czyli z tego, co może się wydawać nam dobre, z tego, co może nam się wydawać mniej dobre w obecnej chwili. Ale to są tylko nasze doświadczenia, na których się uczymy i wzrastamy. Każdego dnia zauważając nowe rzeczy, dobre i mniej dobre. I zauważ, że ta cząstka też ma takie rzeczy, za które siebie oceniała, bo chciała dążyć do perfekcji w tych dziedzinach, gdzie siebie oceniała. I zauważ, że jest taka cząstka, która siebie oceniała. Że po prostu istnieje taka cząstka, która siebie oceniała. Że nie jest perfekcyjna, że nie jest idealna, że jeszcze musi zrobić milion rzeczy do tego, żeby była. Do tego, żeby była, że musi zrobić to, że musi zrobić tamto. Jeszcze. Gdzie tu jest błąd? Kochanie, ty już jesteś idealna tu i teraz. Nie musisz do niczego dążyć, do niczego iść. I ty, kochany, też nie musisz już niczego zmieniać, dążyć do